Daszbur, moi mili. Witam Was 12 kwietnia 2025 roku oczywiście. W pierwszym dniu mojego polowania w tym nowym sezonie 2025/2026. Będziemy dziś polować na obwodzie 161 w rewirze, w którym dawno już nie byłem na polowaniu, aczkolwiek bardzo lubię ten rewir, często tutaj poluję. No ale jakoś tak się złożyło, że ostatnio nie zawitałem w te gościnne progi. No ale dzisiaj to, mam nadzieję, nadrobimy. Jest godzina 18. Mamy 15 stopni, piękna pogoda, słoneczna, niedużo chmurek. Jadę już w tej chwili drogą przez pola w kierunku ambony, na której dzisiaj będziemy siedzieć. Wy będziecie siedzieć razem ze mną. No i zobaczymy. Może coś się uda upolować, tak aby ten sezon rozpocząć z jakimś małym sukcesem. Liczę na dziki i na lisy oczywiście. Nic więcej nie mamy w tej chwili w kalendarzu. A co przyjdzie? Co Hubert nam tutaj wyprowadzi? To będzie. Jak dojadę na miejsce, to oczywiście pokażę Wam okolice, jak to wszystko pięknie i zielono wygląda. O, w tej chwili widzę żurawie. No i widzę na łące jakieś w miarę świeże buchtowania. Chociaż nie. Tak z daleka wydawało mi się, że to jest czarna ziemia, ale nie, to już są stare ślady. Kurczę, nie mam lornetki przy sobie, mam lornetkę w bagażniku, ale coś tam widzę pod lasem. Zaczekajcie chwilkę, skoczę po lornetkę. No niestety, okazało się, że to były też żurawie, tylko były za małą górką i było widać same korpusy, nie było widać nóg. Tak z daleka myślałem, że to może jakieś małe dziki, ale nie. Piękne oziminy. O, właśnie będę mijał się z traktorem, który jedzie z rozsiewaczem. Pewnie jakieś nawozy rolnik dozował na swoje pole.
No, mijamy tutaj w tej chwili jedną ambonę. I jedziemy dalej. No i już prawie jesteśmy na miejscu. Jeszcze jakieś 200 metrów. I od razu wspomnienia się pojawiają związane z tą okolicą, z tym miejscem, z tymi ambonami, polowania zbiorowe, indywidualne, podchody za koziołkiem. A już niedługo koziołki. Do 11 maja już nam niewiele zostało. No i dobrze, jestem na miejscu. Szykujemy się do wyjścia. Lornetka. 308, którą już znacie. Załadowane. Ops, przepraszam. Aparat do zbliżeń. No i możemy iść. Pokażę Wam teraz, jak tu wygląda okolica. W tym miejscu, gdzie zaparkowałem auto. A ja na razie udaję się tą dróżką. Tam za ten lasek pójdziemy wyjrzeć na pola. Zaraz Wam pokażę, jak tam wygląda sytuacja. Dzisiaj będę siedział. Nie wiem, czy widać tą ambonę. Na końcu tej zielonej łąki po lewej stronie. A idziemy tutaj na spacerek. Może coś tam nam się objawi za lasem. Popatrzymy, jak tam wygląda sytuacja na polach po zimie, bo pierwszy raz tutaj jestem praktycznie po zimie.
No i jesteśmy za lasem. Tak tu wygląda sytuacja. Wszędzie ozimina. Tam na górce. Nie wiem, czy widać. Spróbuję wam pokazać mniej więcej. Chyba tutaj jest ambona. Ale tak na 100% też nie jestem pewien, bo tu słabo widzę w ekranie. Ale ptaki śpiewają. No tutaj widać, dziczki były. Nie są to świeże ślady, ale coś tu się działo. Ogólnie sytuacja nie wygląda zachęcająco. No ale cóż, może być różnie. Dobra, zawracam. Idziemy na ambonę. Na razie w kierunku słońca. Okej. Jestem na miejscu. To nasza dzisiejsza ambonka. Widok z góry pokażę wam za chwilkę.
No to jestem już na ambonie. No i pierwsze obserwacje. Słyszycie bażanta? Pięknie kogut pieje. Ale nie o kogucie chciałem wam mówić. Ale przed chwilką jakieś 120-120 metrów ode mnie po lewej stronie pokazał mi się pierwszy koziołek. Widłak selekcyjny w 100%. Także za miesiąc może się spotkamy. Spróbujemy go tutaj podejść. Trzeba zapamiętać to miejsce. A teraz zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie koguta. Chodzi tutaj zaraz za miedzą. Zrobię mu zdjęcie i pokażę wam. To już na maksymalnym zoomie 12 razy. Już nie wyciągnę nic więcej jakości. Ale jest trochę daleko. Zobaczcie. Zjeżdżam do zera. No, udało się go sfotografować, chociaż jest ode mnie jakieś 50 metrów. Piękny kogut. Piękny. No my niestety nie polujemy na bażanty. Mało ich mamy. W ogóle bardzo mały stan zwierzyny drobnej. Mały stan bażantów, kuropatw. Nie polujemy na zające. Jedynie na zwierzynę grubą. Ewentualnie kaczki z ptaków. Tylko. Mamy trochę takich terenów podmokłych. Na kaczki możemy sobie zapolować. Ok. To chyba na razie tyle. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. Na razie nie jest źle. Był piękny koziołek, był piękny kogutek. Są ślady dzików. Świeże, stare, więc może coś z tego będzie.
No a taki mamy widok z ambony. Tu na zachodnią stronę. Przesuwamy się na północ. Krzaczki. I od wschodu. Na tej łączce tutaj strzeliłem kiedyś fajnego dzika. Jakieś 50-60 kilo z tego co pamiętam. Wyszły mi z tego lasku naprzeciwko 6 albo 8 sztuk. I tutaj sobie buchtowały na tej łączce. No i jeden z nich pojechał ze mną do domu. Udało się go pozyskać. Pozostało piękne wspomnienie. No jak pech to pech. Tak się złożyło, że przyjechał rolnik traktorem i rozsiewa <laughs> mi tutaj pod nosem nawozy. Mam nadzieję, że w miarę szybko skończy. Jeszcze mam pół godziny do zachodu słońca. Potem do całkowitej ciemności jakąś godzinkę. I trzeba się będzie zbierać potem do domu. Gdyż niestety albo stety, to już sami zdecydujcie, nie poluję z noktowizorem. Nie poluję z noktowizorem, nie mam termowizji. Jakoś mnie to nie przekonuje. Poluję według starych zasad, takich jakie wpoił w nas, we mnie, w moim bracie, w moich braciach nasz dziadek, który wprowadzał nas w tajemnicę myślistwa. I to on zaszczepił nam właśnie tą żyłkę i zaraził myślistwem. Często go wspominamy przy spotkaniach, wspominają go nasi koledzy myśliwi. Był to wieloletni członek naszego koła, etyczny, lubiany. Bardzo nam go wszystkim brakuje. Cóż zrobić, takie życie. Już tyle lat go nie ma z nami.
No niestety, ale przez to, że nie używam termo ani noktowizji, to nie strzelam w sezonie tylu dzików, ile inni myśliwi, którzy stosują te metody. Dla mnie jest jakoś to taki niehumanitarny sposób. Rozumiem tłumaczenia, że dokładnie można ocenić płeć, łatwo podejść, że dużo łatwiej jest strzelić i oddać czysty strzał, ale mimo to jakoś mnie to nie przekonuje i no nie używam tych narzędzi. Może kiedyś się na to skuszę, może do tego się przekonam. Ale tyle lat, ile już można używać tej metody według nowych zasad, nie zdecydowałem się na zakup. No zobaczymy, może kiedyś. Jak na razie mnie do tego nie ciągnie. Słyszę w oddali, tam z lewej strony, szczeka kozioł. Może podejdzie tutaj drugi. Ten pierwszy widłak, który widziałem na samym początku, zniknął mi za plecami i już go nie widzę. Nie zdążyłem go nawet sfotografować, bo to było krótko po wejściu na ambonę i za chwilę zniknął za lasem. Na pewno tam się pasie na oziminie. No ale nie będziemy się do niego skradać. Na szczęście rolnik, który tu przyjechał rozsiewać nawozy, bardzo szybko się z tym uwinął i już go nie ma. Jest cisza. Jest taki koncert. Tak ptaki dają ostro. Nie wiem, czy to się nagra. Posłuchajcie. Spróbuję to jakoś wyciągnąć ten głos w programie. Może da się troszkę wzmocnić te doznania. No dobrze, siedzimy, czekamy. Może pokaże się jakiś lisek. Dobry byłby chociaż taki łup. No i jesteśmy już po zachodzie słońca. Dokładnie godzina jest 19:40. Jak na razie oprócz bażantów nic się więcej nie pokazało. Przed chwilą w oddali przebiegł mi dosyć duży lis. Może się tu pokaże. Zobaczymy, poczekamy. Niestety wabik na lis został w domu.
No, pakowałem się dzisiaj dosyć szybko i zapomniałem o tym. No ale tak bywa. Przeżyjemy. I może lis przeżyje. Robi się już powoli troszkę ciemnawo. Po mojej prawej ręce wśród gałęzi brzozowych wschodzi księżyc. Dziś chyba jest pełnia, nawet nie sprawdzałem, ale tak wygląda. Więc posiedzimy dłużej i zgodnie ze starą zasadą popolujemy przy księżycu bez urządzeń noktowizyjnych i bez urządzeń termowizyjnych. Poczekamy, może coś się pokaże. Miejmy nadzieję, że tak. A jak nie, to jest pierwsze polowanie w sezonie. Pierwsze polowanie na dziki, więc cóż tutaj oczekiwać. Dosyć duży ruch tu dzisiaj, samochody jakoś tu się kręcą. Do tej pory po lesie tutaj zasuwał ktoś na kładzie jakiejś dużej pojemności bez tłumika. Oj, uwaga, mamy liska. Przełączam was, może się uda go ustrzelić. Hej! Lisek jest. Udało się. Dosyć daleko był. Nie chciał się zatrzymać. Dopiero jak krzyknąłem, to się zatrzymał. No i został na jakieś pewnie 180 metrów. Później policzymy dokładnie, gdy podejdziemy do niego. No ale polowanie udane. Jeden lisek na rozkładzie. Tymczasem.
Mamy już godzinę 20:20. Na razie nic więcej się nie pokazało. Znaczy, jeśli chodzi o dziki oczywiście. Po prawej stronie przed chwilą wyszła mi sarenka. Były też i po lewej. Tu na dole, z lewej strony biegają zające. Ale po mojej prawej stronie w oddali wyszła chmara jakieś około 20 jeleni. Nie wiem, co to jest. Jest już dosyć ciemno, w lornetce nie widać. Prawdopodobnie są to łanie z cielakami. Ale dokładnie nie wiadomo. Czekamy, co się wydarzy dalej. No dobrze, ruszamy do naszego liska. Zobaczymy, jaka to będzie odległość. No jesteśmy. 125 metrów. Myślałem, że dalej. No ładny lisek. Dobrze, że jest. No dobrze. Udekorujemy naszego liska pieczęcią. Dla mnie złą.
No niestety mamy tutaj tylko takie brzozowe gałązki. Ale cóż. Pieczęć. Złom do czapki. Pieczęć wręczona, złom wręczony, więc zostało nam odegrać sygnał lis na rozkładzie. Niestety z komórki, ale cóż, nie ma talentu muzycznego. No i tym akcentem kończymy dzisiejsze polowanie. Zbieramy się do domu. Jest za 15 minut 21. Wpisałem się do 21. Niestety dłużej dzisiaj nie mogę zostać. Dlatego jedziemy do domku. Wszystkiego dobrego i darz bór. Trzymajcie się, kochani. Cześć!